Poszło.
Jesteśmy. Cześć, witajcie. Mała rozgrzewka. Pokażemy Wam. Już ktoś jest.
Dzień dobry.
Roxana, dzień dobry, napisze. Zaczynamy od tańca. Wstańcie.
Is it time for my wings? I always thought I'd be flying by now. Here under the water, but up to the surface, I'm climbing now. Transformation is coming.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ania i Tomek z Prima Dance.
Cześć, sprawdzamy jeszcze, czy mamy nogi.
Już robię tu poprawki kadrowe. <laughs> Tak jest, teraz dobrze, będzie lepiej. No i cóż.
Cześć, witamy Was. Jesteście z nami, oglądacie nas później. Co? Powiemy o tej ostatniej serii.
Tak, u nas tutaj przed chwileczką padło hasło cisza na planie. Mam nadzieję, że dzieciaki nasze tam spokojnie się będą bawiły. Mamy na nie tutaj ucho. Natomiast podsumowanie poprzedniej serii, Tomek chciał o tym powiedzieć.
Krótko. Zamknęliśmy serię Jak dbać o zdrowie poprzez ruch, poprzez taniec i ona jest w playliście, którą macie do...
Poprzez ruch. Tak, i tam mówiliśmy o tym, żeby, co pamiętacie? Kto nam tutaj przypomni? Może ktoś nam napisze. Co było w pierwszym odcinku? Trzymanie pionu. Ja to zrobię tak w miarę szybko, żebyśmy przeszli do kolejnej części. Dbaliśmy o trzymanie naszego pionu i to nam zostaje, tak? O tym już nie będziemy Wam tak często przypominać, ale o tym pamiętajcie. Por, otwarta klatka osób. Bądźcie w swoim rytmie. Drugi odcinek to było to, żeby słuchać siebie, tak? Żeby być w tym swoim rytmie, tak? Słuchać swoich potrzeb, swoich uczuć i panować nad myślami, tak? Czyli wzbudzać w sobie te radosne myśli. Trzeci punkt. Mówiliśmy o wpływie i wyborze, że mamy wpływ na to, co myślimy, co czujemy i co robimy. Czy tańczymy, czy siedzimy. W czwartym odcinku mówiliśmy o przestrzeni, czyli o tym, żeby zrobić przestrzeń na nowe rzeczy w naszym życiu i w tańcu.
Przed się, bo dokonać jakiejś decyzji, podjąć jakąś decyzję.
I w piątym odcinku mówiliśmy powtarzaj, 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 koncentruję uwagę na tym, co pozytywne, tak? Czyli myśl, która mnie wspiera, ją powtarzam, koncentruję uwagę na tym, co pozytywne. I dzisiaj będziemy mówić o jeszcze innym temacie, ale ta koncentracja na tym, co pozytywne, cały czas w nas jest, ok? Rozumiecie, o co tu chodzi. Dobra, ale tańczymy dzisiaj, tańczyliśmy.
Dziś kontynuujemy naszą serię, która jest na naszym kanale Kurs Tańca Online. Dziś zajmiemy się walcem wiedeńskim, będziemy się nim zajmować przez najbliższe odcinki. Słuchajcie, walc wiedeński, jak wygląda, tutaj macie odcinek, tak, damy?
Wrzucimy Wam linki.
Wrzucimy Wam linka do odcinka, który już jest na naszym kanale.
Dzisiaj skupimy się na ruchu wahadłowym i przejściu z ruchu wahadłowego do kroku podstawowego. Dlaczego ta decyzja o przejściu jest czasem trudna, to potem zaraz powiemy. Na razie wahadłowca. Wahadłowiec, mężczyzna zaczyna w prawą swoją stronę od prawej nogi, partnerka od lewej w lewą stronę. Idziemy sobie na jedną nogę i na drugą. Ten ruch wahadłowy tworzymy takim moim subiektywnym odczuciu poprzez pracę korpusu, mojego tułowia, tułów, który zaczyna ruch, tak, idzie w jedną stronę. Kiedy już jesteśmy pewnym ciężarem ciała, to wracamy. Często, gęsto właśnie nie potrafimy tego zrobić, bo na przykład bujamy się tylko tak z nogi na nogę, a tu spróbujmy wykrzesać taki ruch, kiedy ja idę barkami, resztą ciała. And two. Szczególnie dla nas mężczyzn to jest trudne, tak, chłopaki, tak? Żeby ten ruch
Tak, bo to jest miękki ruch, taki bardzo kobiecy.
uzyskać. Brawo.
Kobiety to naturalnie wyczuwają, tak?
Znaczy, on nie jest kobiecy dla nas, jest <laughs> okej.
Ale łatwiejszy dla kobiet, bo ja na przykład bardzo lubię mówić, że to jest ruch ósemkowy.
Tak, łatwiej jest, tak.
Popatrzcie, ja tu widzę tą ósemkę. Tomek mówi, nie, ja nie widzę żadnej tu ósemki.
Ja nie widzę, no ale właśnie o to chodzi.
On czuje tutaj coś innego, ale jeżeli to komuś pomoże,
Ja czuję wahadło, tak? Z nogi na nogę, tak? Co jest ważne, pamiętajcie, żeby głowa nie była sztywno połączona z ciałem, czyli nie szła taką gibałą na boki, ja taką boją na morzu, ja czasem mówię, tak? Tylko żeby głowa szła, zachowała się trochę jak żyroskop, tak? Czyli jest taką częścią, która się porusza się delikatnie w poziomie, tak? Ale nie ulega tym właśnie, tym wahaniom.
krok, tak, żebyście się poczuli ten właśnie wahadłowy ruch i za jakiś czas, kiedy już zatańczycie pełny krok podstawowy i dodamy jeszcze unoszenia, opadania i w ogóle wiele, wiele innych zaawansowanych figur, możecie zajrzeć do filmiku też,
Numer 9, tak? Co się tańczy na weselach?
co się tańczy na weselach dziewiątka, ale jeszcze też tańczyliśmy w plenerze walca wiedeńskiego i to będą kroki do tańca 3 w plenerze i tam jest Kraków w tle.
Hashtag 9, tak. Mhm. W plenerze, tak. Odcinek.
To była ekspedycja, słuchajcie, nasza rok temu w lipcu. Pojechaliśmy na takie spacery po Krakowie i tańczyliśmy nad Wisłą, tańczyliśmy na plantach, możecie sobie zobaczyć krajobraz Krakowa i my z naszymi dziećmi w tle, <laughs> one też z nami tam były. Tańczyliśmy taką krótką choreografię, która też może Wam się za jakiś czas przydać. Ale na razie wracamy do podstaw.
Krok podstawowy, ten najbardziej, najprostszy, z dostawieniem stopy.
Jak
Może pokażmy bokiem, żeby było widać, tak? Partner z prawa noga do przodu, idziemy do przodu od pięty. Raz, na dwa, trzy, ja tylko dołączam stopy do stopy, tak? I do tyłu od lewej. Idziemy, zobaczcie, tak, ta stopa, która się dołącza bez ciężaru ciała, ta sama stopa rozpoczyna kolejny ruch. U partnerki to jest prawa.
prawa w przód, lewa w tył, Prawa w przód, lewa w tył, odpięty krok do przodu, pamiętajcie.
Ten krok nie powinien być zbyt długi, ponieważ tempo tego utworu walca wiedeńskiego na początkowym etapie nie będzie nam dokładnie pozwalać na takie, więc tylko tyle, żeby ruszyć miga.
Jest szybkie, tak? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jest 60 taktów na minutę, zobaczcie, to jest bardzo szybko. To jest jeden taki krok na sekundę, na sekundę. Sekundę macie, sekundę, żeby zrobić ten krok. 60 taktów na minutę, mniej więcej.
Słuchaj, nas to coś zagląda, ktoś nas ogląda.
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Słuchajcie, ważna jest jeszcze jedna rzecz, to wam powiem tylko, żebyśmy używali naszych mięśni w tańcu, tak? Czyli żeby ten krok nie był tylko takim wysunięciem, postawieniem stopy do przodu i do tyłu, tylko na tej nodze, na której stoję, w tańcu mówimy na to noga postawna, ale to nie musicie pamiętać, używam tej nogi, żeby się odbić. Odbić poprzez lekko zrelaksowane ugięcie kolana. Idę w jedną, idę w drugą, idę w jedną. Jak to będzie wyglądać w parze? Znowu, podstawy to już znacie. Ważne jest to, żeby moja partnerka była po mojej prawej stronie, chłopaki. Dzięki temu krok do przodu będę mógł postawić między jej stopy. I teraz ruszam, chłopaki, ruszam. Nie idę głową. Zniknęliśmy na chwilę. Trochę się przesuniemy, Ania, żeby nas było stopy widać. O właśnie. Krok złączyć, krok złączyć. Raz, dwa, trzy, raz. I w tych krokach, zachowując ten kształt, kierunek ruchu, czyli przód, tył, ja się delikatnie mogę obracać. Ja jako mężczyzna, jako partner, a za mną podąża moja partnerka. Hopa. Jam.
Super. I teraz słuchajcie, za chwilę połączymy ten krok wahadłowy do 8, czyli 8 taktów plus 8 taktów w tył i w przód. I to, co chcieliśmy Wam dzisiaj taką inspirację dać jeszcze do tego, że Tomek powiedział, decyzja należy do partnera, tak?
Właśnie.
Bo
Ogólnie decyzja, słuchajcie, ogólnie decyzja. Ja podjąłem decyzję, że będę w tej wymiętej koszuli, tak? Ania też ma.
ja Tomka pytałam jeszcze 5 minut przed, słuchaj, wyciągamy żelazko, prasujemy, bo ja też mam tutaj zagniecenia, a Tomek mówi, nie, dobra, skupmy się teraz na tym, co mam przekazać.
Nie.
Wiecie, chodzi o to, że podjęliśmy tą decyzję i trudno, jest jak jest, moglibyśmy to poprawić, zrobić to jeszcze lepiej, perfekcyjnie, ale tu nie chodzi o perfekcjonizm, chodzi o bycie sobą. Tacy jesteśmy, tak to robimy, to jest nasza decyzja, że tu jesteśmy, że wy jesteście tu z nami, też wam za to bardzo dziękujemy. To była trudna decyzja, bo wiecie, pokazywanie, uczenie w innych warunkach niż normalnie na sali, ale też nas czegoś uczy i dzięki temu, że podjęliśmy tą decyzję, że jesteśmy tu z wami co tydzień, o 12 w czwartki co tydzień się stawiamy, to też się rozwijamy, też dużo rzeczy nam jakby mówi, co możemy jeszcze lepiej zrobić i dzięki temu się rozwijamy. Dlatego,
Tematem dzisiejszego odcinka jest słowo decyzja. Decyzja jako świadomy, nie losowy, ale świadomy wybór konkretnego działania. I słuchajcie, naszą decyzją było założyć ten kanał na YouTubie ponad rok temu. Naszą decyzją było nagrać takie, a nie inne filmiki pierwsze, które widzicie, widzieliście, które są bardzo niedoskonałe, ale ta decyzja była dobra, była świadoma i chcieliśmy to zrobić.
które są bardzo niedoskonałe.
Pracujemy od 20 lat, albo nawet więcej z ludźmi, uczymy ich komunikacji w tańcu, ale dopiero od roku przenieśliśmy się tak naprawdę do sieci społecznościowej,
I dzięki temu ktoś, kto jest teraz w Hiszpanii, nas ogląda, w Warszawie, w innych miastach, na całym świecie docieramy, nie tylko na naszej sali w Krakowie. Pozdrawiamy naszych wszystkich kursantów oczywiście, dzięki nim też się rozwinęliśmy, ale to znowu jest
zrezygnować z pracy, tak? A jesteśmy na przykład uwiązani kredytem. Albo musimy zakończyć jakiś związek, jakąś relację, jakieś małżeństwo. Albo musimy na przykład, coś pisze w Bydgoszczy Kasia, pisze, super Kasia, pozdrawiamy w Bydgoszcz.
Kasia z Bydgoszczy, <laughs> super.
Ta decyzje są czasem bardzo trudne, bo my boimy się jako ludzie zmian, jako istoty społeczne, boimy się zmian, boimy się, że jak coś dokonamy, jak podejmiemy decyzję, to co się wiąże z czymś, że coś stracimy, prawda? Albo w kwestii sukcesu
Boimy się też sukcesów, bo co się stanie, jak ja na przykład będę w czymś dobra, coraz lepsza, może stracę tych przyjaciół, z którymi lubię sobie posiedzieć, oni lubią ze mną posiedzieć, ponarzekać, pomarudzić, jaki świat jest zły, a jak ja pójdę swoją drogą, zacznę grać na ukulele na przykład, to ktoś inny powie, no zwariowała, no gra kobieta na ukulele, ale to kocham, to lubię i rezonuję to z tymi, którzy też pójdą szukać swoich pasji, rozumiecie, o co tu chodzi? Ale to jest jakby sukces, którego ja się bałam, bo myślę, no może mi nie wypada w tym wieku, wiecie, dużo, dużo lęków, a tak naprawdę ja się bałam tego, że to mi będzie sprawiało frajdę i to będzie też inspirowało innych. Widzicie, same plusy, ale dopiero wtedy jak tą decyzję podejmiemy, czyli sumując wszystko, najlepsza decyzja to jaka?
to decyzja, po prostu.
Podjęta, <laughs> tak, czyli róbcie, idźcie ze głosem serca i róbcie. Jak to zrobicie, to będziecie wiedzieć, czy to była decyzja dobra, czy zła, ale tak naprawdę zawsze jest dobra, bo zawsze z tego wynikają jakieś rzeczy, dzięki którym my się rozwijamy.
Mhm. I teraz jak w tańcu jest to ta decyzja, głównie ona leży po stronie mężczyzny, ale nie tylko. Decyzja w kwestii prowadzenia tego, co zatańczy z kobietą, tak jak teraz w walcu wiedeńskim, leży po stronie mężczyzny. Po stronie kobiety leży decyzja, czy ja będę... Siemka. Cześć Adi, witamy Cię. Po stronie kobiety jest decyzja o tym, jak ja to zrozumiem, czy ja pójdę za to, podążę, czy ja to dobrze odczytam, czy nie. I teraz decyzja jest, chłopaki, taka, już w odniesieniu do tego walca wiedeńskiego dzisiejszego. Tańczymy 8 taktów wahadłowca, czyli to będzie nasz ruch, zobaczcie, to będzie Pierwszy, and drugi, and trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i w ósmym takcie ja już przygotowuję kobietę na to, że za chwilkę pójdziemy przód, tył. Czyli robię taki płaski krok do boku. Ósmy i teraz decyzja, ale ta decyzja wcześniej się... Piąty, szósty, siódmy, ósmy zrobiłem i znowu podejmuję decyzję, że zmieniam, teraz chcę coś innego, znowu chcę wahadłowiec. I drugi, i trzeci, i czwarty, i piąty, i szósty, i siódmy, ósmy już przygotowuję. Jam. Przygotowuję, to znaczy przygotowuję tak naprawdę siebie jak siebie, bo ja już wcześniej sobie to planuję, ale przygotowuję tą osobę, z którą się komunikuję, czyli moją partnerkę, przygotowuję na to, że będzie jakaś zmiana, tak? I robię to całym swoim ciałem, nie znienacka, nie na ostatnią chwilę. Ogólnie kobiety lubią niespodzianki, słuchajcie, ale nie takie, lubią, tak, nie takie, że idziemy, tak, ho, teraz, tu, tak.
Zapowiadane, zapowiadane. Tak, bo ja się muszę wyszykować na przykład na kino, na randkę, wiecie, tutaj ubrać się, umalować.
<laughs>
No nie mogę tak wyjść w 5 minut, tak? A dlatego to jest super wskazówka dla mężczyzn, żeby dać kobiecie trochę czasu, czyli ją przygotować, tak? Czyli zrobić ten ruch, <laughs> zrobić ten ruch na 8, na 8 dlatego, że fraza w muzyce walca i w innych też utworach jest 8 taktów i usłyszycie to, kiedy to 8 jest w muzyce i na raz będzie teraz zmiana, czyli ten już nowy krok będzie to krok z tego kroku do boku, na przykład krok do tyłu i do przodu, ok?
No, nie tak znowu trochę, no. O, Adi poleca książkę, jak, jeśli o decyzjach, to książka Obudź w sobie olbrzyma.
Wyczujcie to. Super.
Dzięki, Adi, zobaczymy tą książkę.
Adi był z nami, był z tobą, Tomek, na Latino i jest dzisiaj z nami. Pozdrawiamy go serdecznie.
O, haha. To nie skojarzyłem. Słuchajcie, zróbmy to z muzyką, spróbujcie z nami, chłopaki, czyli w tym siódmym ja już przygotowuję i na 8, przepraszam, tak, na ósmy przygotowuję, a na pierwszy kolejny już.
No nie, na ósmy przygotowujesz, a na...
I teraz pamiętajcie, że jak szedłem do boku, siódmy, ósmy do boku, to pierwszy będzie dokładnie, chłopaki, do przodu. Ruszam swoje ciało w przód. Zróbmy jeszcze raz z muzyką tą samą, a później zrobimy z muzyką szybszą.
A możemy już od razu z Dragon Flying?
Chcesz od razu
Wiecie co, bo my mamy takie dwa utwory, dzisiaj się sprzeczaliśmy z Tomkiem, który pierwszy, który drugi i w ogóle który. I był pierwszy Winter Sunlight, który już słyszeliście. To było, jak to tłumaczyłeś, blask słońca zimą, tak?
taki blask słońca.
Czyli taka promyk tej energii słonecznej, więc to był ten pierwszy utwór. Natomiast drugi, włączysz teraz?
Tak.
Mój ukochany Dragon Flying. Od razu mi przed oczami stoi łąka z ważkami. Dragonfly to ważka, można powiedzieć ważkowanie, Dragon Flying.
Ale my zaczęliśmy zaraz, czekaj, czekaj, bo my od Dragon Flyinga zaczęliśmy. Teraz mieliśmy zatańczyć właśnie.
A, to było na odwrót, tak, czyli to jest mój, to jest ten mój.
Czyli teraz jednak, tak, czyli teraz tańczymy ten 7 i do przodu.
A, tak.
Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7.
To sun
Przygotowuję i do boku.
blinding down, your day is done.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Spiritual blinding and pure, deep down inside within me.
Przygotowuję przód, tył, ruszam. 2, 3, 7. Przygotowuję i wojna.
Electrically, feel you everywhere.
5, 6, 7. Przygotowuję się i przód, tył, ja.
Being the sun is on his hair.
2, 3, 4, 5,
As this horizon wells up inside effectively.
7. Przygotowuję i znowu chłopaki. Stacjonarnie. W miejscu.
Moment by moment, meditatively, stillness no into reverie.
7 i przygotowuję. 1,
When it's unfolding to waking your soul set free.
2, 3.
Cały czas w rytmie, cały czas w swoim rytmie. Super, dziękujemy Wam bardzo. Kwadrans minął, kurs tańca online, odcinek 7,
Chłopaki, proszę Was. Chłopaki, proszę Was, żebyście sobie spróbowali, nawet samemu najpierw, tak, żeby przejść ten, spróbować połączyć te dwie rzeczy, podjąć decyzję, że teraz, <laughs> często właśnie, tak, rozmawialiśmy o tym, że czasem jak pracujemy z parami ślubnymi, to właśnie chłopaki boją się tak by podjąć decyzję, że na przykład wprowadzę ją do obrotu, albo zrobię coś tam, coś nowego.
7, 8 i raz. A dziewczyny wtedy myślą, ojej, przez godzinę.
Tak, to partner zaczyna od prawej nogi, Adi, dokładnie. Partner zaczyna od prawej nogi, wahadłowca od prawej w prawo, a krok podstawowy walca wiedeńskiego od prawej w przód. To jest ważne.
Tak, i jeszcze dziewczyny, słuchajcie, jak ten partner naprawdę widać czasami po nim, że on tak się już szykuje, tak, on już chciałby, ale cały czas tylko tak do boku, tak do boku. Dajcie mu też czas, żeby on się oswoił z tą myślą, z tą, wiecie, żeby podjął tą decyzję, to on musi nabrać tej pewności siebie. Niech on sobie ćwiczy ten wahadłowy, a jak już on będzie gotowy, to dopiero ruszy. I jak on ruszy, nawet źle, nawet podepcze wam nogi, to wy go pochwalcie, powiedzcie, słuchaj, super, że...
Tak. Że było super, a wieczorem to zrobimy to, co lubisz na przykład, nie? No, no.
Nie wiem, co Tomek miał na myśli, w każdym razie pozytywny feedback, bo tam coś nam urywa ten filmik dzisiaj, żeby, wiecie, doceniać starania też, doceniać to, że nawet jak coś nie wychodzi, nawet jak my dzisiaj jesteśmy, nie, wiecie, nieperfekcyjni, tacy jacy jesteśmy, to i tak czujemy, że od Was płynie taka wdzięczność, energia dobra, że piszecie do nas, że się tu witacie, pozdrawiacie, wysyłacie swoje inspiracje, piszcie w komentarzach zawsze jakie macie jeszcze pytania do nas, jakieś sugestie.
<laughs> No, że tam...
W kolejnym odcinku za tydzień w czwartek o 12:00 widzimy się na ósmym odcinku Kurs tańca.
Ósmy odcinek serii, tak, on jest na kanale w playlistach Kurs Tańca Online. Decyzja była dzisiaj tematem naszego odcinka. Decyzja, jak ją podjąć, żeby było jasne, w naszym życiu czasem musimy podjąć bardzo trudne decyzje, tak? Zmiana miejsca zamieszkania, czy na przykład, no nie wiem, wyjazd za granicę, to są trudne decyzje, prawda?
Ale warto je czasem podjąć, żeby móc wejść na wyższy poziom naszego życia, tak? Wyższy poziom to nie musi być wyższy poziom materialny, wyższy poziom rozwoju, wyższy poziom możliwości, tak? Więc decyzja w tańcu jest czymś trudnym dla nas mężczyzn, a w życiu jeszcze trudniej czasem, ale warto. Warto ją podjąć.
No więc taniec jest takim, wiecie, takim fajnym narzędziem, żeby to wytrenować, nawet w domu, tak jak my dzisiaj. Trenujcie z nami w domu, gdziekolwiek jesteście.
Tak.
I tyle na dzisiaj.
Dzięki bardzo.
Podejmujcie decyzję, bo decyzja najlepsza to decyzja podjęta. Buziaki, pięknego dnia, słonecznego, sunlight Wam życzymy i tych ważek. Pójdźcie sobie na spacer, poszukajcie, bo ponoć już ważki się pojawiły. Dragonfly, niech będą z Wami. Cudownego, pięknego dnia i tygodnia.
Dzięki bardzo.
Wszystkich dni. Do zobaczenia. Pa, pa.
Dzięki, dzięki. Żegnamy YouTube'a, żegnamy Facebooka.